Siemka, witajcie z tej strony ReroxPL, ze mną dzisiaj jest.
Kelpi siema.
No i dzisiaj zagramy sobie w Death Swampa, tak zwanego, czyli krótko wytłumaczę, że to polega na tym, że randomowo respimy się teraz aktualnie na mapie, na której będziemy grać i co jakiś czas będzie nas teleportować pomiędzy nami. Naszym zadaniem jest zabić drugą osobę. Czy mniej więcej wiesz, na czym dalej będzie to polegać? Masz jakieś pułapki już, czy...
To wiem. No wiem, na czym to polega.
A pułapki już jakieś masz?
Co?
A pułapki już jakieś masz?
No coś tam mam chyba.
Spoko.
No.
No dobra, no to... No dobra, to w takim bądź razie zaczynamy. Pyk.
A to co ile tu masz ustawione?
Z tego co wiem, chyba jest coś koło 2 chyba minut. Coś w tym stylu. No, w takim bądź razie zaczynamy. To jest tak naprawdę ten sam plugin, co chyba Nexe używa.
Good luck. No to...
Oczywiście link do pluginu będzie w opisie dla zainteresowanych. No i tutaj już zaczynamy grę. Jestem ciekaw, co tam robisz. Prawdopodobnie będzie też druga scena z widoku Kerpiego, więc będziecie wiedzieć, co ja robię. Niestety ja tego nie widzę. Z tego, co chyba pamiętam, to chyba 2 minuty, coś w tym stylu. No widzę, że już Stone'owa ten.
Ty też?
<laughs> No a jak, byczku?
Dałam pomysł na pułapkę.
Pamiętajcie oczywiście, że póki tak naprawdę wszystko teraz robimy, to zachęcam do zalajkowania. Jeśli wam się nie podoba, to możecie dislajkować. A jeśli tak naprawdę chcecie coś powiedzieć, jakiś fajny pomysł, to polecam skomentować. Na pewno przeczytam każdy komentarz. Prawdopodobnie gdzieś mniej więcej po środku lub pod koniec filmu powiem jakieś hasło, które będziecie mogli skomentować. Ja przypnę wtedy jemu serduszko, więc zachęcam do oglądania. Jak ci idzie? Bo widzę, że masz już...
No.
Wiesz co, ja ogólnie mam taki problem, że na pewno wiadro mi się tutaj nie przyda, nie? Bo ja i tak, i tak go nie zrobię.
Dobra,
<laughs>
czyli odpada jedna opcja.
Ale za to chyba cię wezmę do netheru. <laughs> O nie, już swamp nie zaraz będzie mógł być. Ja nie mam pomysłów kompletnie.
Oj.
Szybko zabiorę ci stąd żelazo.
Żebyś nie mógł. W razie W. Ważne, żeby mieć na wiaderko, żeby cię
To kiedy to?
do netheru wysłać.
To na 3 przesuwa? Czy jak?
Znaczy się teraz randomowo chyba do 5 minut może zdarzyć się swamp, nie?
Boże, to ja mam tu tak czekać?
Ja zaraz sam zginę, ale okej. <laughs> Znaczy się wiesz, bo tak naprawdę to są pierwsze odcinki, halo.
Halo?
Znaczy się nie, mówię halo, bo nie mogłem płynąć do góry.
No.
Weźcie teleportujcie, kuźwa, ja nic nie mogę zrobić. Wszystko mnie goni, pomocy.
Jak ja...
Osłam za 5.
O nie, co?
<laughs>
Ej, ale nie, nie o to mi chodzi. Kuźwa, jak tam nie było wody? Ty też masz czarny ekran, czy tylko ja?
Nie wiem. Ogólnie ja byłem w jaskini.
Boże, nie! Ja też, ale ty kuźwa...
<laughs>
Nic nie widać.
Tylko ja w ciemniejszej. <laughs> Dobra, jestem ciekaw jak ten. Pamiętajcie, drodzy widzowie, że to będzie...
A ty masz gammę włączoną, czy nie?
Ja mam full screen.
Kuźwa, creeper mi wybuchł.
Ja mam full screena, mordo. <laughs> Full screen, proszę bardzo, włączam sobie full screena, żeby ten...
No widzę. Dobra, oszukiwa... Który to jest poziom?
Nie wiem.
30.
<laughs> Kuźwa, ten chyba diamenty będzie iść kopać. Ja idę szukać węgla, bo węgiel to znaczy...
Ja...
O kuźwa. Ej, serio?
Dobra, nie. Nieźle.
Ja nawet nic nie zdążyłem zrobić.
To jest...
Dobra.
Aha, mnie zespiło na lodzie. No, nieźle.
<laughs> No to jest randomowe, to nie jest moja wina jak coś.
Może tu wioska.
<laughs>
Może tu będzie wioska.
Nie, możesz tak naprawdę jedyne co ci chyba zostaje to zrobienie, to mnie utopić.
No.
Ty tak naprawdę jeśli znajdziesz coś co długo będę rozwalał, to mógłbyś spoko mnie kuźwa utopić.
Tak, żebym jeszcze to zebrał jak ten. No, dobra, to jest miś polarny. Może, albo dobra, nie. Zrobię tego.
Miś polarny? A. <laughs> Wiem, że możesz zszarżować, żeby mnie zaczął bić, ale...
Nie, nie zrobię tak, bo odechciewa mi się.
<laughs> Jak tam ci idzie? <laughs>
<clears throat> Można powiedzieć, że dopiero zaczynam.
Nie, no jeśli chcesz, to oczywiście możesz na razie sobie pułapkę u ten, nie? U mnie będziesz miał więcej możliwości tak naprawdę.
Cześć, co? Co mówiłeś?
Mówię, że jeśli chcesz, to oczywiście możesz zrobić coś takiego, że nie zrobisz pułapki i tak naprawdę zrobisz dopiero kiedy będziesz u mnie czy coś.
No. O, dobra.
Przypominam, że to już wszystko jest z 1.16, nie?
<laughs> Szybka gra chyba będzie.
Hop chyba lawę znalazł.
<laughs>
Coś tak czuję. Nie, no muszę szybko wiadro zrobić.
Ty, ja
Co masz?
miałem odpalony ten ekran wzięty, no. Przechwytywanie na DC.
Co za dzban. Dobra, to nie będzie perspektyw na początek. <laughs>
Ale nie. Co?
A. Nie, no bo mówisz, że przechwytywanie ekranu, tak?
Mam
No to...
nagrywam jakby, ale sobie.
A, dobra.
Nie. Nie wiem, czy zrozumiesz.
Dobra, mam węgiel.
Bo ja widziałem tyle węgla.
Jak się robi na czerwono, to jest niebezpiecznie, nie?
A bo niedługo będzie.
Tak, to jest randomowe ogólnie, kiedy będzie. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, co tak naprawdę zrobić.
Ja i moje craftowanie itemów szybkie. Boże, jak ja nie wiem, czy nawet tam dopłynę.
Do tej lawy.
A kto powiedział, że mam lawę?
<laughs> Dobra, zobaczymy. Co, dopłynęłaś?
Nie, ja sobie na chillku zbieram rzeczy.
Spoko. Ojeny.
Oby tu było chociaż 3 żelazo, no. Czy ja wymagam o tak wiele?
Mam cichą nadzieję, że zaraz będzie swamp i te żelazo ci zabiorę. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale jednak.
Smutno.
Że chcesz okradać. Że chcesz okradać.
<laughs>
Smutne.
No, troszeczkę. No, kiedy ten swamp jest? Halo?
O, gdzie to jest żelazo?
Właśnie, propos jednej rzeczy. Jak dobrze wiecie, o 11:30 był film, w którym powiedziałem, że jak będą 4 łapki w górę, to wrzucę jakiś materiał za godzinę, za dwie jeszcze dodatkowy.
No nie, nie zdążę.
No niestety, ale... Kuźwa, co ja zrobiłem?
O, nie miało nie być tego. Ty zdrajco. Ty też tam masz lawę.
<laughs> Nawet nie skoczyłem w sumie, ale okej.
Nie, ja jedzenia nie mam. Oj.
W sumie mogłem cię wpuścić do jaskini i byś zginął. Bo widzę, że masz 3 serduszka.
Nie. A tak to widać.
Co tu można zrobić? Węgiel mam, no ale kuźwa żelaza potrzebuję.
Dzięki za trochę kobla. Zawsze się przyda.
Spoko, zawsze możesz skoczyć do wody, nie?
Spoko, ja tam nie doskoczę.
O, widzę, ty też jesteś w górach. Jestem ciekaw, czy jesteśmy na tych samych kordach.
No co, mam jeszcze mam udostępnianie ekranu.
Co?
Dodatkowo.
Nie, nie musisz udostępniać ekranu.
Ale nie, no na rycerze może jednak mam to odpalone jeszcze. Ale dobra, w sumie ty wiesz, że jestem w górach, bo tam... Nieważne. O, owce.
O, jaki ładny! <laughs> Jaki ładny kejwik. Ale piękny. Halo, jest tutaj...
To jest, kurwa, mi się coś...
Żelaza mi potrzeba.
Wytniesz ten moment.
Panie kierowniku. Jaki moment?
No, ten. O, portal tam jest!
Na pewno nieskończony.
Ty jesteś...
Co jestem?
O kuźwa, pół serduszka. Nie, nic nie jesteś. Jesteś giga...
Dziwny, wiem.
A że tu jest taki portal piękny? Ale że to jest złoto, zapalniczka, żelazo, krzemień, fireball.
Co? Chcesz wejść do Netheru?
Co?
Co? Znaczy się, znając życie, w tym portalu też jest kuźwa płaczący obsydian. Więc nie spodziewam się, żebyś coś dużego zrobił.
Jak ja nawet nie mam...
No chyba, że wykopiesz to kuźwa. O nie, Dead Swamp.
O nie, spadłem za szybko! Kuźwa! Nie.
No, co, jak się czujesz?
Dobrze, jest 1-1 aktualnie.
Ej, my jesteśmy takimi pepegami, że my nawet siebie nie zabiliśmy pułapką.
No. Jeszcze.
Sami wiemy.
Znaczy się, wiesz co, ja miałem lawę i chciałem tam skoczyć, ale mnie zombie kuźwa zrzucił. Teraz znowu będzie się pół godziny ładować. Więc przetnę to, potnę to ogólnie, ta.
No dobra, wytniesz to. Ale jesteśmy takimi pepegami, że to szok jest.
Generating chunk. 50 chunków kuźwa generuje. No, teraz generuje u mnie.
No dobra, akacja.
Dobra. Zobaczmy. O kuźwa. Ty, ale teraz druga gra była troszeczkę dłuższa, nie?
No. Boże, nie, no jestem pepegą. Kopałem drewno i spadłem, bo się ten na liściach zespiłem, Boże.
Co za chłop. Niedługo, Kerpi, właśnie, będę potrzebował chyba 3 czy 4 osób, żeby zrobić Death Swampa z większą ilością osób. Co ty na to?
A. Jak się nauczę grać, to mogę.
No. <laughs> Znaczy się na pewno cię zaproszę jeszcze do odcinka, ale zobaczymy, jak to będzie. Szukać teraz jakiejś jaskini, czy... Ja pierniczę, weź teraz na pustyni znajdź...
Nie. Przecież pustynia jest kozacka, bo tam jest fajne coś. Nie chodzi mi o...
No lawa.
No.
<laughs> Wiem. Dlatego cieszę się, że mam pustynię.
Tak?
A ty jaki masz biom?
Śmiało.
Przyznaj się.
Tymi akacjowymi liśćmi. Znaczy drzewami, nie wiem, sawanna chyba.
Oj, oj, oj. O, trzcina. <laughs> Gramy survival.
O, jedzonko.
A właśnie, Kerpi, dzisiaj jeszcze będziesz miał na nagrywkę?
A czego?
No o 19 ze startu.
No, no, no to ta, ja na...
Ja to ogólnie potnę, ale ten. Ale właśnie mówię, że... Znaczy się wytnę ten fragment, mówię to, ale...
Dobra.
Wiesz co, znając życie, montowanie zajmie mi mniej więcej kuźwa w ten.
Koni!
Mniej więcej... Montowanie mniej więcej zajmie mi od 2 do 3 godzin. Maksymalnie. Więc...
Boże, jak...
Jak ci idzie?
O, mam jedzonko.
Jedzonko, ten tylko jedzonko, kuźwa.
I to dużo jedzonka. Mam skórę, zrobię chyba sobie jakieś
Ja już żelazo mam, a ty...
Nie lubię w kopalniach siedzieć.
Spoko, jak coś to cię...
O, pustynia! Nie.
Jak coś to cię zrzucę z klifu, okej?
Dopiero robisz epokę kamienia, Boże. Co za noob.
Kto to mówi?
Co za noob.
Kto to mówi? <laughs>
Ja nie.
Ja, czyli kto?
Ej, ty w sumie ja nawet pułapek nie robię, tylko sobie tak chodzę. O,
To znaczy, że jesteś nubem. No chyba kuźwa nie!
o dzięki! O, żelazo! Jaki ty miły. Więcej, więcej. Dobra.
Dobra, straciłeś trochę serduszek. Przypominam, że serduszka się nie odnawiają. Chyba
Co? A jedzenie też.
Chyba tylko... Nie, jedzeniem chyba. Tylko. Ale ogólnie zdążyłem zebrać 3 żelaza, więc pog.
Ja nie będę mieć dużo żelaza.
Wystarczy... O, sawanna.
Ja już mam 8 żelaza, więc tak więc no.
No.
Mam
W sumie zrobić ci pułapkę tak zwanego kuźwa ten?
3 priorytety. 3.
Ej, dobra, mam pomysł, jak cię zrobić.
Jest węgiel. Pewnie oczywiście, że nie.
<laughs> Ja też szukam właśnie węgla, <laughs> też mi potrzebny. Ale w sumie po co mi węgiel?
Żeby przepalić coś.
No ale nie tylko węglem da się przepalić.
No, drewno też.
Dobra, czas ogarnąć tak naprawdę tylko jedną rzecz. W nazwie krowa.
A masz wiadro?
Ja bym nie miał?
No.
Nie, ja coś czuję, że ogólnie...
Ej, nie, tu jest tak dużo żelaza, ale tak nie ma tu węgla.
No.
To też mam malutko. Jeszcze... Czy ja powiedziałem, że nie ma węgla?
Tak.
2 węgla mam.
No widzę, też zrobiłeś 3 żelaza.
Kurwa, będę potrzebował troszkę więcej tego.
Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś? No nie. Set. Aha, dobre.
Nie, zrobiłem diament, żelazny kilof. Po co mi on?
No to po... No to ja mam wiedzieć.
Kuźwa, w ogóle noc jest. W sumie wsumuję ci trochę mobów. Na pewno się z nimi pobawisz.
<laughs>
No, w ogóle brakuje mi żelaza? Proszę bardzo, masz żelazo.
No widzisz, jaki ja kolega.
A ty się pobawisz z naszymi kolegami.
No w sumie i tak planowałem wyjść na powierzchnię, bo potrzebuję tego drewna.
Drewna. <laughs> Dobra.
Być parę rzeczy. Ale te moby w tym nie pomagają.
Dobra, trzeba na wiadro zrobić, bo wiadro jest tak naprawdę najważniejsze. Ja pierdykam.
Kuźwa nie! Zielony pająk! Umrę. Przykro mi to mówić.
Serio, kuźwa. Ledwo drugi teleport był, a ty już umierasz?
Serio.
Widzowie, jeśli ktoś z was jest lepszy i umiera trochę mniej, to proszę kuźwa napisać w komentarzach albo wejść w link w opisie na Discorda.
Ja pierdzielę.
Na pewno się tam, wiecie, skontaktujemy czy coś.
Zamknij się.
<laughs> Bo chłop tutaj umiera, kuźwa, Dobra, zobaczmy. Tu wody w ogóle nie miałeś.
Miałem wodę. Co ty myślałeś? Ja ci zostawię? Kuźwa, kolejny zombie.
Dobra, nie jest źle. Jak tam się bawisz?
Leży.
O kurde. Najgorsze, że ja nie mam żarcia. No nie, kuźwa!
Dedos? To trzeba poszukać pewnej rzeczy. No, tak nazywała się gildia, w której był EasyTech.
Zaraz kuźwa zginę.
No i...
Nie, no właśnie nie git.
W sumie zasypię cię gravelem i będzie.
Dobra, tylko zasypię.
Co?
Dobra, to ja robię wieżę. Nie zrobisz wiadra. Z tego, co mówiłeś.
<laughs> Jak wykorzystuję.
Każda informacja jest cenna, pamiętaj. A ty nadal w tym cave'ie siedzisz?
No ja nie mogę stąd wyjść.
<laughs> No, ojej. To też chyba idę do cave'a, żebyś z niego też nie mógł wyjść.
Znaczy się mnie prawie gravel zabił, no ale cóż.
Jesteś?
No jestem, jestem. Ja się kopię do... ten.
No, już tak w sumie trochę gotowy. O! Zombie villager.
Bez kitu. <laughs> Robisz mending, chłopie.
No.
<laughs> Nie no, świruję. Najgorsze jest to, że ja na serio nie mam kuźwa żarcia.
A ja sobie robiłem. I zebrałem piecyk. Udało mi <laughs> Ojej.
Byłem tak naprawdę w większości przygotowany. Dobra, 2-1, dawaj.
Dobra, jesteśmy takimi pepegami, że chyba to nie pójdzie.
No, najgorsze jest to, że my się tak naprawdę zabijamy sami, nie?
Bo ja się skupiam na zrobieniu rzeczy, jakbym speedrunował MC. Weź dopisz ten, a że uwaga, jesteśmy pepegami w tym tryb.
Pepek Gaming? Co?
No, że jesteśmy pepegami.
Już właśnie.
Jesteśmy.
No jesteśmy pepegami.
<laughs> Jak sami giniemy.
Znaczy się najgorsze jest to, że ja naprawdę się skupiam tak naprawdę na pułapkach, a nie na tym, co jest w otoczeniu. Bo przy...
No a ja się skupiam w otoczeniu, a nie na pułapkach.
No, tylko najśmieszniejsze, że te otoczenia i tak ci kurwa zabija.
No.
Dobra, ludzie, kurwa, trzeba coś ogarnąć, naprawdę, muszę trochę poćwiczyć speedruny czy coś, żeby kuźwa ten. W sumie zrobić odcinek, gdzie zaczynam speedrunować. Albo streama na Twitchu.
Jak chyba giniesz, nie?
Czemu ginę?
<laughs> Nie wiem. Tak o. Szybko to zakończymy.
Mówisz?
Mówię.
O kuźwa. I co jest? No halo, baguje się w blokach, a on mnie strzela.
Zaczekam w sumie tylko aż
Dobra, zrobię tak zarąbistą taktykę.
w samym czasie.
To ja robię jeszcze coś.
Wiaderko.
Skąd wiedziałeś?
Typowe na Death Swapie.
<laughs> Chyba oglądasz Swapy, co?
Ja nie będę nic potrzebował, tylko po prostu sobie poczekam. Bo mam taką pułapkę na ciebie w wodzie.
Dwa.
No ta.
W ogóle najgorsze jest to, że ciągle jest noc.
Właśnie.
Wiesz co, ale fajny pluginek, powiem ci szczerze.
No.
Tylko szkoda, że jakby osoby, które z niego nagrywają, nie dają linków. Ja przykładowo dam, ale przykładowo Nexe w ogóle nie dał tego.
Nie, jestem bebeką.
Serio? Co za dzban?
Nie, jestem bebeką. Za nie wskoczyłem.
Dobra, to gramy <laughs> survivala. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, dyslajkujcie. Pamiętajcie, że możecie też napisać, co było źle, co było dobrze, co by powinno się nie zmieniać. Możecie też pisać tak naprawdę, kto by był chętny na wspólne nagrywanie czegoś takiego. Jestem 100% otwarty na wszystkie propozycje. Pamiętajcie, że liczy się tylko i wyłącznie dobra zabawa i dobre rzeczy do oglądania. Mam nadzieję, że wam się tak naprawdę podobało i też mam taką cichą nadzieję, że wbijecie właśnie na Discorda i ponagrywamy coś razem. To co, Kerpi? Żegnamy się. Cześć!